Witam serdecznie na węźle komunikacyjnym miasta Tczewa. Zapraszam Państwa do zwiedzania Grodu Sambora.
Bez Wisły nie byłoby wiele miast. Nie byłoby też Gdańska, który się wzbogacił dzięki właśnie transportowi zboża przez Wisłę. I przez wieki nad tą Wisłą powstało wiele osad ludzkich, między innymi w XIII wieku Tczew. Do tamtego czasu Tczew żył dzięki Wiśle, ludzie tutaj mieszkali, korzystali z tej Wisły. No teraz troszeczkę Wisła została zapomniana, ale wracamy.
Pozwalam sobie zniknąć, po prostu więc wysyłam trochę ciepła.
Mamy szereg imprez, nie tylko Dni Ziemi Tczewskiej, czyli ta koronna taka impreza związana ze Świętem Miasta, ale na przykład Pchli Targ. Mamy co niedziela imprezy muzyczne na rynku. Tych imprez jest wiele, praktycznie każdego dnia ktoś może coś dla siebie znaleźć w Tczewie. Zrobiliśmy to, co mogliśmy jako samorząd, czyli wykorzystaliśmy przede wszystkim tereny położone nad Wisłą. Mamy przepiękny bulwar nadwiślański, mamy ścieżkę dydaktyczną, która prowadzi wzdłuż Wisły, która pokazuje, że Wisła nie jest martwa, Wisła żyje. Są tutaj gatunki ptaków, o których byśmy nawet nie powiedzieli, że żyją nad Wisłą. Żyją tutaj ryby, można sobie łowić. Wisła naprawdę jest żywa. No nawet dzisiaj widać, że ta masa wody, która tutaj się przetacza, jest tak imponująca, że warto sobie tak usiąść i popatrzeć czasami. Stare Miasto, najbliżej położona dzielnica nad rzeką.
Staraliśmy się również przybliżyć tą dzielnicę do rzeki. Utworzyliśmy szereg tras spacerowych, widokowych, w tym również taki szlak forteczny. Miasto Tczew, a zwłaszcza Stare Miasto, jest położone według starego średniowiecznego układu ulic. Tutaj można zobaczyć, jak to wyglądało kilkaset lat temu, praktycznie się nic nie zmieniło. Te same wąskie uliczki, tak jak były, tak są teraz. Urocze, warto przyjechać, warto popatrzeć w ogóle, jak ten Tczew się rozwija.
Urodził się tu, kawał chłopa to był, 5,5 kila. Dla niego lokomotywy to od najmłodszych lat było. Tu, tu, tu.
Pamiętna jest też przygoda Grzegorza, jak chciał wyruszyć do Indii z tego dworca.
Tak.
To mamusia o mało co po prostu nie znalazła się na komisariacie, bo nie upilnowała dziecka, a ono po prostu zapakował sobie jakąś tam torbę, miał
No. Nie, finkę, dostał finkę, miał finkę, pióropusz.
pióropusz i do Indii.
Tak.
Znaczy myślał, że Indie to jest tam to miejsce, gdzie mieszkają Indianie po prostu. Jestem zachwycona tym. Właściwie co godzinę mamy przypominanie o Grzegorzu, dlatego że właściwie możemy zegarki regulować do tego gwizdu tutaj tej lokomotywy. Bardzo to nam się podoba. I myślę, że to jest naprawdę taki objaw jakiegoś takiego sentymentalizmu. Cieszę się bardzo, że władze Tczewa zdecydowały się na coś takiego. Dziękujemy też za to, że amfiteatr nosi imię Grzegorza Ciechowskiego, bo przy najmniejszej imprezie po prostu cały czas Grzegorz jest na ustach tutaj. Będzie występ zespołu TSA, gdzie? No, w amfiteatrze Grzegorza Ciechowskiego. To jest miejsce naszych zabaw. Tutaj chodziliśmy na sanki, bo tu kiedyś były górki w ogóle. I tutaj po prostu zjeżdżaliśmy na sankach. Mamy zdjęcia takie po prostu pierwsze z naszego dzieciństwa, z tego miejsca, z tego węzła właściwie kolejowego. Także.
Jeżeli Grzesiu patrzy z góry, to jest na pewno zadowolony.
To jest Fabryka Sztuk. Fantastyczne miejsce, w którym mieszkańcy Tczewa oraz turyści mają okazję obejrzeć wystawy, spotkać się z ciekawymi ludźmi, ale też mają okazję uczestniczyć w warsztatach edukacyjno-artystycznych, mają okazję pójść z przewodnikiem po mieście, spędzić po prostu miło czas.
Zapraszam bardzo serdecznie. Wystawa z Forsterami i Cookiem na kraniec świata. Jest to opowieść o podróży słynnego podróżnika Jamesa Cooka dookoła świata, w której uczestniczył tczewianin Jan Reinhold Forster i jego syn Jerzy. Zresztą kamienica Forsterów znajduje się jeszcze na placu Hallera. Można ją obejrzeć, a ja zapraszam na wystawę. Dowiemy się bardzo dużo o tej wyprawie. A druga wystawa to browarnictwo w Tczewie.
Browar Tczewski, Towarzystwo z ograniczoną poręką. Od dziś polecam piwo Bok, jasne, Hotel Centralny, Klarowski Tczew, Rynek. Koniec reklamy.
Piwo to nic innego jak coś do picia. Piwo znane było w Polsce od XI wieku, spożywane codziennie nawet przez dzieci i chorych. Uważano bowiem, że ma właściwości lecznicze. A smaczne piwo tczewskie rozsławione zostało przez dwóch zakonników wędrownych, wytrawnych piwoszów, którzy właśnie uznali tczewskie piwo za najsmaczniejsze. Jest to wystawa o browarze tczewskim, o jego historii, o tradycjach, technologii warzenia piwa. Piwo wyrabiane, wytwarzane było praktycznie w każdym domu. Wszyscy wytwarzali piwa, od XIV wieku dopiero przejęły je cechy piwowarskie, cechy rzemieślnicze, a od XIX wieku właśnie powstały browary. To były kompleksy wielu budynków, specjalizowały się w produkcji danego piwa. Piwo tczewskie było bardzo smaczne, dlatego że woda w Tczewie jest niezwykle, niezwykle dobra, niezwykle smaczna, a od jakości wody zależy jakość też piwa. Poza tym w Tczewie, na polach tczewskich rósł jęczmień, a w okolicznym Zajączkowie Tczewskim chmiel. Dlatego to piwo tczewskie było bardzo, ale to bardzo smaczne. Niestety żałujemy, ale już nie ma browaru tczewskiego ani tczewskiego piwa.
To jest takie urokliwe miejsce, które wymyśliła sobie młodzież. Ono jest takim doskonałym elementem współpracy między młodzieżą a samorządem. Młodzież wymyśliła, zaprojektowała, samorząd wykonał i funkcjonuje, cieszy się dużą popularnością. Wiemy, że jesteśmy jednymi z pierwszych, tym bardziej nas to cieszy, że daliśmy młodzieży taką szansę. Korzystać z tego mogą wszyscy. To jest otwarte od rana do wieczora, wtedy kiedy już się ściemnia, włączamy światło. Jest tu oczywiście jakiś dozór, pilnujemy porządku, ale każdy może przyjść niezależnie od wieku.
Ten pomysł to już taka trochę inna bajka. Sprzęt fitness został wyniesiony na świeże powietrze. Został przetestowany w jednym miejscu, sprawdził się, ludzie przyszli, korzystają z tego, więc postanowiliśmy pobudować na poszczególnych osiedlach dodatkowe. Ogólnie dzisiaj mamy 4 takie siłownie pod chmurką. Zainteresowanie jest bardzo duże. Przychodzą samodzielnie, tam nie trzeba ich zachęcać, to jest ich wybór. Nie, ze skateparku nie korzystam, bo nie mam takich umiejętności, a tutaj trzeba je naprawdę mieć. Z siłowni pod chmurką korzystam, bo to taka typowa rekreacja.